Witamy Państwa serdecznie. W dniu dzisiejszym chcemy opowiedzieć na temat bardzo ważnej kwestii, czyli rozbudowa hydrauliki dodatkowej w ciągnikach rolniczych i sadowniczych. Mamy dzisiaj przedstawiciela firmy Waryński, który pomoże nam tak naprawdę opisać całą rozbudowę, dlaczego poszczególne elementy muszą być i do czego one będziemy ich używali w późniejszej eksploatacji.
Jak ważną rolę odgrywa odpowiednio dobrany ciągnik?
Przy obecnym skomplikowaniu maszyn sadowniczych, rolniczych, kiedy większość z nich jest zasilana poprzez wszelkiego rodzaju układy hydrauliczne, coraz częściej rozbudowujemy też hydrauliki, które są bezpośrednio w ciągniku. I nie musi być to za każdym razem hydraulika bezpośrednio od producenta, ale też możemy rozbudować to sami za pomocą takich zestawów, jak który dzisiaj będziemy też prezentowali.
Dlaczego warto montować dodatkową hydraulikę?
Przy obecnym skomplikowaniu maszyn i żeby wykorzystać tak naprawdę dobrze każdą maszynę, która jest wyposażona w sterowanie hydrauliczne, za każdym razem ta maszyna powinna być wyposażona we własne układy hydrauliczne. Możemy to tak naprawdę uprościć, zamontować wszystko na ciągniku sadowniczym czy rolniczym i w tym momencie tak naprawdę mamy jedną hydraulikę, która będzie nam służyła do wielu maszyn i przez to będziemy mieli to zrobione troszeczkę taniej i łatwiej to wykorzystać później przy następnych zakupach, przy następnych maszynach. Tutaj też możemy się zastanowić bardzo poważnie. Jeżeli zamontujemy taką hydraulikę na ciągniku, mamy możliwość korzystania z kilku obwodów hydraulicznych naraz i powiedzmy tak, każda maszyna ma swoją hydraulikę. Jeżeli agregatujemy na przykład dwie maszyny, zaczyna się pojawiać problem, żeby one razem w jednym czasie działały. Robiąc modernizację samemu, możemy to przewidzieć i zrobić tak, że jesteśmy w stanie kilka obwodów hydraulicznych zasilać tak naprawdę naraz.
Ile może średnio wynieść dodatkowy koszt takiego rozwiązania?
Rozwiązanie, które tutaj widzimy z rozbudową hydrauliki, jest to rząd wielkości około 7000 zł, razem z wężami, z pracą mechanika, który musi to wszystko poskładać. Natomiast koszty tu bardzo będą uzależnione od tego, jaki efekt chcemy uzyskać, ile sekcji zewnętrznych ma pozostać i jak one mają razem wspólnie działać.
Na co zwraca uwagę użytkownik decydujący się dopłacić za dodatkowe sterowanie hydrauliczne?
Odpowiedni dobór elementów hydraulicznych ma decydujący wpływ na długą i bezawaryjną pracę i to dla świadomego użytkownika jest bardzo ważny element. Wysoka jakość, wsparcie techniczne czy serwis niewątpliwie są to atuty naszych rozwiązań, które są ważne również dla naszych klientów.
Sadownicy zwracają bardzo dużą uwagę na to, żeby można było korzystać z kilku obwodów hydraulicznych naraz. Przede wszystkim chodzi o wymiatacze do gałęzi, które muszą być zasilane non-stop, a przy okazji będziemy musieli mieć jeszcze możliwość sterowania dodatkowego. To też będzie bardzo ważne w mechanicznym przerzedzaniu zawiązków, kiedy używamy darwinów, ponieważ ułatwia pracę i tak naprawdę umożliwia w ogóle ją zrobienie w dobrej jakości.
Jaki rozdzielacz hydrauliczny będzie optymalnym rozwiązaniem?
Na to pytanie nie ma jednoznacznej odpowiedzi, ponieważ każdy użytkownik indywidualnie dobiera rozdzielacz do swoich oczekiwań i wymagań, w jaki sposób chce tą swoją hydrauliką sterować. Na pewno najbardziej popularnym rozwiązaniem jest rozdzielacz hydrauliczny dwusekcyjny z jedną sekcją pływającą, sterowany joystickiem za pośrednictwem linek sterowniczych o określonych długościach.
Ze względu bezpieczeństwa bardzo fajnie jest stosować rozdzielacze ze sterowaniem linkowym, ponieważ wygodnie sterujemy sobie joystickiem z kabiny, natomiast obwód ciśnieniowy, który generuje nam hałas, czyli cały rozdzielacz, montujemy przed kabiną, poza miejscem, gdzie my pracujemy. Raz, że ze względu na wygodę, mniejszy hałas, a druga sprawa ze względu na bezpieczeństwo, ponieważ cały obieg oleju, który jest pod wysokim ciśnieniem, wyrzucamy z kabiny. W momencie, kiedy przetrą nam się przewody, ewentualnie ulegną jakimś uszkodzeniu, nawet ze starości, całość mamy poza kabiną i nie jest w stanie ten olej pod wysokim ciśnieniem zrobić nam żadnej krzywdy.
Co daje takie rozwiązanie sekcja pływająca?
Większość używanych rozdzielaczy hydraulicznych, a właściwie ich sekcje, mają tak zwane trzy pozycje. Sekcja pływająca jest dodatkową czwartą pozycją w danej sekcji rozdzielacza. I żeby lepiej zobrazować, o co tutaj właściwie chodzi, opowiem o sekcji pływającej na przykładzie pługa śnieżnego. Przesterowując rozdzielacz hydrauliczny do tej tak zwanej sekcji pływającej, odbiornik, czyli siłownik hydrauliczny, wszystkie jego sekcje łączą się z powrotem. I to powoduje, że tłoczysko w siłowniku ma bardzo swobodny ruch. Dzięki temu pług dostosowuje się do nierówności podłoża.
Najczęściej sekcja pływająca jest podłączana pod przedniego tuza i tą funkcję raz, że używamy podczas pracy pługiem śnieżnym, dwa, jest możliwość przy wszelkiego rodzaju maszynach, które są do pracy podkoronowych, Kiedy kopiowanie terenu jest bardzo ważne, wtedy tej funkcji najczęściej używamy. Czyli tak naprawdę siłownik nie posiada zasilania z żadnej strony olejów, pracuje pod własnym ciężarem.
Jak dobrać odpowiedni joystick i linki?
Do wyboru mamy kilka opcji, jeżeli chodzi o joysticki. Możemy wybrać, tak jak tutaj, joystick na tak zwane kulki z jednym przyciskiem. Są również takie rozwiązania joysticka właśnie na kulki z jednym przyciskiem, z dwoma przyciskami, czy w ogóle bez przycisku. Można również zdecydować się na takie sterowanie joystickiem na tak zwane widełki. Tak naprawdę każda opcja jest dobra, wybór należy do klienta.
Do czego służy przycisk w joysticku?
Przycisk w joysticku służy do przesterowania kierunku przepływu oleju hydraulicznego za pomocą elektrozaworu.
Czym różni się joystick od sterowania dźwigniami?
Sterowanie dźwigniami pozwala nam sterować każdą z funkcji osobno. Jest o tyle fajniejsze, że możemy sobie to porozdzielać, która funkcja do czego służy. Natomiast przy joysticku, sterując tym na krzyż, mamy dokładnie to samo, ale ręki nie musimy przekładać, czyli mamy wygodniej. Jest to bardziej naturalne, czyli mamy jeden róg przód, tył, drugi lewo, prawo. Jest to bardziej ergonomiczne, jeżeli chodzi o sterowanie. Pozostałe funkcje i tak będziemy pokazywali, jak zrobić za pomocą dzielników sterowania, jeżeli chcemy mieć tych funkcji znacznie więcej. A i tak na jednym rozdzielaczu hydraulicznym jesteśmy w stanie naraz uruchomić tylko jedną funkcję hydrauliczną.
Co daje zastosowanie elektrozaworu?
W tym konkretnym przypadku mamy rozdzielacz dwusekcyjny. Jeżeli klient potrzebuje rozbudować hydraulikę o jeszcze jedną sekcję, nie musi kupować rozdzielacza trzysekcyjnego, wystarczy, że kupi właśnie elektrozawór i odpowiednio zamontuje go do swojego rozdzielacza hydraulicznego.
Rozwiązanie, które tutaj mamy, czyli tak obrazowo mówiąc, pierwsza sekcja, która mamy z funkcją pływającą, podłączona jest najczęściej pod przedniego tuza. Dodatkowa sekcja, która nam wychodzi dalej, jest wolna, przy czym ona jest jeszcze rozdzielona na kolejną, czyli mamy tak naprawdę możliwość sterowania dodatkowymi dwoma funkcjami. Czasami też już mogę powiedzieć z doświadczenia, montowaliśmy na sekcji, która jest pod przedniego tuza, dodatkowe wyjście i tutaj podłączaliśmy najczęściej maszt podnośnika, który, żeby nie myliło się operatorowi, jak ma sterować, żeby było po prostu troszeczkę prościej. Natomiast jeżeli chodzi o ilość elektrozaworów i sposób podłączenia, no tutaj raczej chyba już będziemy mówili o tym, że tylko wyobraźnia użytkownika może zaznaczyć tak naprawdę limit, który jesteśmy w stanie osiągnąć. Najwięcej wyjść hydraulicznych, które docelowo na ciągniku wylądowało, było to 9 sztuk z przodu, 9 sztuk z tyłu. W tak skomplikowanej rozbudowie klient, który przyjechał odbierać ciągnik, pierwsza jego słowa było, mówi, chyba trochę przegięliśmy. Fakt faktem, że naprawdę ma aż tak skomplikowane maszyny i potrzebuje tej hydrauliki mieć aż tak bardzo rozbudowaną. Przy czym pierwsze jego pytanie było, czy dostanie instrukcję obsługi. Tam był w ciągniku zamontowany przedni tuz, przedni ładowacz, w związku z tym na joysticku przerzucanie za pomocą elektrozaworów do góry, ładowacz, na dół tuz i do tego jeszcze mieliśmy resztę hydrauliki poznaczoną kolorami. Klient popatrzył się i mówi, no zasadniczo to już nie potrzebujemy żadnej instrukcji, jesteśmy w stanie działać bez tego.
A co z rozdzielaczami ze sterowaniem elektrycznym?
W przypadku rozdzielaczy elektrycznych funkcję dźwigni przejmuje cewka. Pole magnetyczne cewki powoduje ruch suwaka w rozdzielaczu hydraulicznym i dzięki temu przekierowuje olej hydrauliczny w odpowiednim kierunku.
Ze względu na to, że rozdzielacze posiadają tak naprawdę trzy możliwości, czyli rzucamy olej w jedną stronę, stop, rzucamy olej w drugą stronę. Bardzo fajnie nadają się do sterowania wszelkiego rodzaju odbiornikami ze stałym odbiorem, czyli tak naprawdę funkcje ze stałym wydatkiem. Natomiast mniej się nadają do typowego sterowania, ze względu na to, że nie mam możliwości wysterowania mniejszej ilości oleju. Tutaj będzie tak naprawdę rozdzielacz pracował zero-jedynkowo, czyli działa lub nie.
Spotykamy się z rozdzielaczami proporcjonalnymi. O co w nich chodzi?
Są to bardzo dobre jakościowo rozwiązania dla dużo bardziej wymagających klientów.
Tak naprawdę nawet przy zwykłym rozwiązaniu jesteśmy w stanie proporcjonalnie sobie sterować olejem za pomocą zwykłego rozdzielacza linkowego. Natomiast przy rozdzielaczach elektrycznych, które są proporcjonalne, możemy taki joystick umieścić w miejscu, gdzie będzie najwygodniej operatorowi, najłatwiej go zmieścić ze względu na gabaryty. Mamy tą samą funkcjonalność, natomiast jest to rozwiązanie faktycznie, to jak kolega wspomniał, dla bardziej klientów wymagających.
Jakie dodatkowe elementy są w tym układzie?
W tym układzie mamy jeszcze silnik hydrauliczny wolnoobrotowy i zawór dławiący zamontowany tutaj na przewodzie hydraulicznym. Tym zaworem ograniczam przepływ oleju hydraulicznego, dzięki czemu zmieniam prędkość obrotową silnika.
Jakie błędy najczęściej popełniają użytkownicy?
Takich błędów, które możemy popełnić, jest wiele. Bardzo częstym błędem jest zły dobór rozdzielacza hydraulicznego do istniejącej w ciągniku już pompy. Oznacza to, że musimy wiedzieć, jaki wydatek ma pompa hydrauliczna i odpowiednio dobrać pod ten wydatek rozdzielacz hydrauliczny o takim samym przepływie nominalnym bądź nawet nieco większym. Stosując rozdzielacz o mniejszym przepływie, jest ogromne ryzyko grzania się układu i uszkodzeń poszczególnych elementów hydraulicznych.
W ciągnikach KUBOTA najpopularniejszy model, czyli L5040 i jego następcy. Wydatek oleju hydrauliki na funkcję zewnętrzną jest to około 35 litrów, czyli stosujemy najczęściej rozdzielacz 40-litrowy. Ciągniki 70-konne mają już znacznie wyższy wydatek, czyli tutaj będziemy montowali rozdzielacze około 80 litrów na minutę.
Bardzo ważnym elementem jest również odpowiedni dobór przewodów hydraulicznych. Chodzi o odpowiednią długość takiego przewodu, o odpowiednią średnicę, żeby był zachowany przepływ w układzie hydraulicznym i odpowiednie ciśnienie takiego przewodu hydraulicznego. Zdarzają się również przypadki złego podłączenia rozdzielacza hydraulicznego, co może powodować uszkodzenie takiego rozdzielacza. Dlatego należy pamiętać o tym, że wejście do rozdzielacza w przypadku naszych rozdzielaczy zawsze jest to literka P od strony zaworu przelewowego, a po przeciwnej stronie, tam gdzie jest literka T, jest powrót do zbiornika, a od góry mamy sterowanie na odbiorniki poszczególnych sekcji. Że zły dobór szybkozłącza hydraulicznego spowoduje uszkodzenie hydrauliki, dlatego świetnym rozwiązaniem, tak jak tutaj w tym naszym układzie, jest zastosowanie szybkozłącza hydraulicznego push-pull. To oznacza, że ten element działa w dwie strony. Uchwyt do tego szybkozłącza jest zamontowany na stałe na przedniej ramie w ciągniku i w ten sposób, nawet w przypadku, jeżeli użytkownik zapomni odpiąć maszyny od ciągnika hydraulicznego, automatycznie odepnie się przewód hydrauliczny i nic się nie uszkodzi.
Bardzo częstym błędem popełnianym przez użytkowników jest montaż zaworu dławiącego bezpośrednio na przewodzie zasilającym lub powrotnim, co powoduje faktycznie efekt mamy taki, że silnik zwalnia, ale w tym momencie tak naprawdę olej ma bardzo duży opór, grzeje nam się cały układ i takie rozwiązanie jest tylko chwilowe, bo za chwilę ten układ będzie generował nam jakieś straty, będzie generował koszty, awarie i tym podobne rzeczy. W momencie, kiedy montujemy bypass, tak naprawdę nadmiar oleju, którego nie potrzebujemy, przerzucamy bezpośrednio do powrót, co powoduje, że olej nie pracuje na zbyt wysokich parametrach, jeżeli chodzi o temperatury, ogranicza nam straty na układzie hydraulicznym i dodatkowo jeszcze jedna rzecz, czyli nie ogranicza nam przepływów w pozostałym całym układzie.
Z czego składa się podstawowy model hydrauliki?
Od strony technicznej cała modernizacja tutaj przedstawiona składa się mniej więcej w ten sposób. Mamy zbiornik, który symbolizuje nam teoretycznie skrzynię biegów, którą mamy w ciągniku, w której gromadzony jest cały zapas oleju hydraulicznego. Mamy tutaj pompę hydrauliczną, która obrazuje nam pompę hydrauliczną w ciągniku standardową. Często gęsto też montowana jest dodatkowa pompa hydrauliczna, żeby zwiększyć ilość przepływu oleju. Natomiast w tym układzie, powiedzmy, na tym etapie zamykamy standardową hydraulikę ciągnika. Dalej rozbudowujemy to poprzez rozdzielacze hydrauliczne. I najczęściej pierwszym takim efektem jest rozdzielacz ze stałym wydatkiem, który będzie potrzebował największą ilość oleju, który najczęściej też zasila te urządzenia, które są ze stałym wydatkiem. Następnie główna hydraulika ciągnika dodatkowa, w której będziemy mieli sterowanie, powiedzmy, że tuzem, ładowaczem, z którego dalej nam się rozpracowuje na wszystkie sekcje. I z tego całego układu olej musimy zwrócić do standardowej hydrauliki ciągnika, ponieważ układ musi być zamknięty, układ musi w dalszym ciągu działać. Bardzo częstą modernizacją i to, co też bardzo polecamy, w momencie, kiedy mamy układ ze stałym wydatkiem, montowanie jest dodatkowego gniazda, które tutaj widzimy. Jest to tak zwany wolny spływ oleju, który powoduje, że olej wracając z silnika hydraulicznego nie idzie drugi raz już przez rozdzielacz, tylko bezpośrednio do skrzyni biegów. W tym przypadku też stosujemy przewody o grubszych średnicach, tak żeby zminimalizować tarcie, zminimalizować opory, które są na każdym transporcie oleju. W ten sposób będziemy mieli na zasilaniu zawsze więcej oleju, którego możemy wykorzystać. Wszystkie pokazane produkty są do nabycia u nas w punkcie.